Hej widzowie, mówiłem wam, że za niedługo rolnik będzie kosił kukurydzę. No i ta koło nas kukurydza właśnie została skoszona. Jest już skoszona. A teraz, jak mi się uda nagrać, to będziecie widzieć tam te drugie pole, jak kosi kukurydzę. O. Widzicie? Jest widoczny. Tam się coś przesuwa. Tam kosi. Ja stoję tak na deskach i one się ruszają trochę. I dlatego mi się... O. Leci. Ale on nie pojedzie do samego końca, wiecie? Kurde, na kamerze, na telefonie jest w innym miejscu i w rzeczywistości też jest w innym miejscu. O, zaraz będzie cofał. No tam go widzicie. I już cofia. A tu ma jeszcze tyle tego. Nie ten. Nieskoszonego. No i sobie leci tam. Tak daleko jest właśnie ten kombajn od nas. Może się uda, jak będzie trochę bliżej, to wam nagram. To będzie bardziej widoczny. Jak będzie w ostatnim przejeździe. To będzie widoczny. To wam nagram. A ja tu jestem z tatą i stoję sobie na takich deskach. Widzicie? Tata nalewał kurom Wody. Ech. Dobra. Próbuję zejść. O, zeszłem. Jestem na dole. Wracam do was, jak będzie bliżej. Ja się tu trochę dla was poświęcam nakręcać materiał. Jest on coraz to bliżej, ale już będziecie nie za wiele widzieć, bo się robi coraz to ciemniej, jak widzicie. I wyłącznie możecie mi może uwierzyć na słowo, że on tam jeździ. Bo go praktycznie nie widać, tylko przednie światła widzicie, przesuwające się. No a wiecie, że nasza droga na działki i tamta główna nie jest oświetlana. No i tylko tyle widzicie. Tyle widzicie, że nic nie widzicie praktycznie. W trybie jeszcze nocnym mi wlazł telefon. Jeszcze mi telefon wlazł w tryby je. O, może mi się uda rozjaśnić wam. Wiecie. Fajnie by było, jakby się udało rozjaśnić. To go nie. No, nic a nic nie widać. Co mnie się udało rozjaśnić, no to i wyłącznie niebo i trochę widzicie, no ale trochę rozjaśniłem. Ale o, tyle się rozjaśniło, że się teraz ściemnił. I widzicie takie, no jak to się nazywa? No. O, jedzie. Tam go widzicie. O, będziecie go widzieć. A jednak. A jednak będziecie go widzieć. Popatrzcie. Chyba mnie jednak wysłuchał w filmie. Będziecie go widzieć. To zaraz do was wrócę. Tak ciemno i się u nas na działce coś włączyło, to wam pokażę nasze światełka. Się właśnie włączyły. No i przy okazji jeszcze sypie śnieg z deszczem.
No, takie mamy światełka. Na kamerze je widać trochę, no na telefonie, no, we wideo widać je trochę gorzej niż w rzeczywistości. Ale w rzeczywistości to świecą, są to sobie takie kwiatuszki. No i takie świąteczne kolory, nie? Tam na górze jest panelik solarny, ale go nie widać. A to tak odskocznia trochę od tematu dzisiejszego odcinka. Bo dzisiejszym tematem jest tak naprawdę koszenie kukurydzy, która się odbywa tam. Oczywiście za płotem. Ja oczywiście nie wiem, czy się uda fajniej nagrać, jak będzie miał cały ten przejazd. Bo myślałem, że w tej części będzie jechał ten przejazd. No a się okazało, że nie w tej części, tylko może jeszcze teraz będzie jechał ten przejazd, no. Tyle co widać, nic praktycznie. Albo jeszcze się okaże, że teraz będzie jechał tam do traktora. Sofie. Coś tam widać. Coś tam widać, nie? A. I chyba jedzie do tego... Tak, włączył koguta. Widzicie? Włączył koguta. Ale on jedzie do tego swojego traktorzystę. Do traktora jedzie. Jeszcze mi się... Dobra. I jeszcze bardziej zaczęło śniegiem albo deszczem sypać. O, a tata świeci latarką. Sprawdza, czy kury są na wybiegu. No i doczekaliśmy się ostatniego przejazdu kombajnu. Widzicie? O! Gdzie on jest?
No tak. Chciałem, to go zgubiłem. O, <laughs> zgubiłem go. Tak. Chciałem, to go zgubiłem. Teraz go znowu widzicie. Po ćmoku. Oczywiście. Po ćmoku go widzicie. Aha. Znowu nie jedzie w ostatnim rzędzie.
Zaś jedzie, kurwa, w środku.
No.
Siły, kurwa, no.
Zaś jedzie w środku.
Zaś jedzie w środku.
No i właśnie widzicie, kombajn jedzie teraz sypać do traktora. Takie... Moim zdaniem te światła, co on ma z tyłu, to powinien mieć je z przodu. A jest z tyłu. A to widać, że to są światła robocze. No, z przodu ma tylko światła drogowe włączone. No i tam, gdzie on teraz stoi, tam jest chyba przyczepa. Albo nie, jedzie dalej. My go trochę lepiej widzimy niż wy. Wam powiem. My go trochę lepiej widzimy. Jedzie dalej. No i ten film nie wyszedł taki, jak chciałem trochę. No ale cóż, może wybaczycie, że film nie wyszedł taki, jak miał wyjść. Taki, jak chciałem dla was nagrać. Jakby było jeszcze trochę dłużej jaśniej i kosiłby tą kukurydzę, to byście może lepiej go trochę widzieli, jakby no nie jeździł dookoła. O, wysypuje. Sypie, bo go tam słyszę. Wy może też. No a bardziej słyszycie deszcz to śnieg. O kule, ale bym się wywalił? Nie byłoby to wesołe. Bo tak fajnie sobie stanąłem. <laughs> No i kombajn właśnie sobie przyjechał, kosi sobie tam.
Tu go widzicie. Tak z ledwością. Ale go widzicie. Se kosi. Za chwilę się obróci. A my kończymy powoli film. No, szkoda, że nie wyszedł taki, jak chciałem, ale wyszedł jakiś... Przynajmniej jakikolwiek wyszedł. Zaczęliśmy, jak było jasno. Kończymy jak zwykle, jak jest ciemno. Ostatnim takim przejazdem na widoczności na kamerze. To macie ostatni przejazd widoczny. Mnie się jeszcze wydaje, że będzie robił jeszcze jeden przejazd w tamtą stronę i z powrotem i kończy. A jutro rano będę tutaj na działce. To jak będzie mi się chciało nagrywać, to wam nagram. Jak to wygląda po od niego koszeniu. Też widzicie, jak ta kukurydza wciąga. Jakbym był bliżej, to byście <laughs> widzieli trochę lepiej. No. To ja się z wami żegnam. Widzimy się może jutro, czyli to będzie wtoreczek. Do zobaczenia. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, a w sumie film dopiero będzie jutro na kanale o godzinie 16. A następny film będzie w środę o godzinie 16. Do zobaczenia.